Witam. Korzystając z tego, że przestało padać, nie jest za gorąco, bark mnie nie boli, czasu jest trochę, chciałbym pokazać dzisiaj kolejny film z serii Przegląd koniowej kolekcji. Trzy stoki. Dwa australijskie stoki, jednego chyba już pokazywałem, a dwa australijskie stoki i jeden, no właśnie, jeden inny. Pierwszy stok to jest bat 5,5 stopy bat wykonany przez firmę SKT. Bardzo fajną, bardzo dobrą firmę australijską, robiącą baty takie do pracy chyba. To znaczy robią też fancy, ale generalnie robią baty po prostu do roboty. I jest to, pokazuję go, bo drugi też będzie z tej samej skóry. Jest to bat z Red Hide. Bat pleciony z czterech rzemieni. Prosty, rzemienie są taperowane do końca, ale chciałem pokazać, jak można zakończyć. Ten bat się kończy, bat z Red Hide kończy się grubością może 4-5 mm, może 6. Bardzo piękna, finezyjna robota, więc z takiej skóry grubej przecież na 3-4 mm można piękny bat zrobić. I to jest jeden z moich ulubionych batów, takich najczęściej używanych. Piękny stock whip, który można długo strzelać, nie męczy ręki. Fajny bat. Drugi jest również australijski stock whip, zrobiony tym razem przeze mnie. Jest to akurat bat, technicznie jest batem mojej żony, bo zrobiłem go dla niej, ale moja żona rzadko strzela. Co jest w tym bacie ciekawe? To jest bat akurat z kangura. Bardzo, tu kończymy chyba 4 mm, 6 rzemieniami. Ja ten bat zrobiłem używając wyłącznie scyzoryka Victorinox. To znaczy Victorinoxem ciąłem skórę, wszystko robiłem Victorinoxem. Tam nie użyłem po prostu innego narzędzia. I wyszedł naprawdę fajny bacik, leciutki, jeszcze lżejszy od tamtego. Piękny, piękny stok. No oczywiście to jest bat, który zawsze zostanie w kolekcji, bo nie jest moim <laughs> batem w ogóle. No i ostatni bat, taki dość ciekawy, to znaczy sam nie wiem, jak go zaklasyfikować. Technicznie jest stokiem.
Ale tak naprawdę to jest taki Hungarian whip. Znaczy, jego body to ma 20, 40, 60, 70 cm, czyli dwie stopy w zasadzie body z małym taperem. Czyli tam zwęża się, no powiedzmy o połowę, może, no jest taper, no bo tu mamy powiedzmy jakieś 3, 25 mm, a tu na końcu ma z 10 mm. Dlatego, że ten bat technicznie był zrobiony jako nahajka. Czy jest nahajką po prostu. I tak chodzi jak nahajka i można go używać jako nahajkę. Rękojeść z Blackthornu, a tu irlandzkiego, oryginalna. No i właśnie, i ma teraz fal. Fal, który jest taperowany. Na nim po prostu trenowałem różne przeploty. Cały jest wykonany z Red Hide. To jest świetna skóra właśnie na baty. No i mamy takiego stoka. No, technicznie jest czterostopowym stokiem. Całkiem fajnie chodzi jako stok. Mocny, głośny bat. Jest trochę cięższy niż australijskie. Ale całkiem fajny bat. Taki, no na pewno jedna z moich ciekawszych konstrukcji. Taka, ja lubię 3 w jednym. No to mamy tu 2 w jednym. Chociaż żeby się uparł, to trzecie też się znajdzie. Dzięki wielkie.